W sobotę 20 grudnia odbyło się zebranie sprawozdawcze Polskiego Związku Wędkarskiego z Czarnego. Jego otwarcia dokonał prezes Jerzy Wróż.
Na wstępie mojego wystąpienia chciałbym, aby Państwo powstali i uczcimy pamięcią naszych członków koła, okręgu i wszystkich wędkarzy, którzy odeszli w tym roku na wieczne łowiska. Sprawozdanie z działalności Zarządu Koła w Czarnem za rok 2014. Zarząd Koła opierał swoją działalność w okresie sprawozdawczym na uchwałach programowych naszego koła, planie imprez sportowych oraz potrzebach wynikających z życia. Gospodarkę zarybieniową w tym roku należy uznać za dobrą dla rzeki Czernicy, natomiast dla jezior bardzo słabą. Sprawozdanie przedstawi kolega Pilawa. Działalność sportową należy uznać za dobrą. Zorganizowaliśmy 14 różnych zawodów wędkarskich. Byliśmy również organizatorami rejonowych zawodów trójboju, spławik grunt spinning. Wędkarze nasi brali też udział w zawodach okręgowych i rejonowych. Najgorzej wypadły zawody spinningowe Pstrąg Czernicy 2014. Pomimo trzykrotnej próby organizacji zawodów zawsze brakowało kworum. Przychodziło trzech, czterech albo dwóch na te zawody. Proszę wszystkich miłośników wędkarstwa o liczniejszy udział w zawodach wędkarskich organizowanych przez nasze koło. W tym roku braliśmy udział wspólnie z młodzieżą szkolną w oczyszczaniu terenu wokół naszych akwenów oraz kontroli czystości wód. Zorganizowaliśmy wspólnie z Zespołem Szkół Gimnazjalnych w Czarnym konkurs Biolog roku 2014, którego został Hubert Lipski. Koło nagrodziło zwycięzcę książkami Biologia, Chemia, Fizyka oraz Piękne Morze Bałtyckie. Zdobywcą tytułu Wędkarz 2014 został kolega Jan Węglowski. Drugie miejsce równorzędne, co się po raz pierwszy roku w tym zdarzyło, zajęli Dariusz Kręcigłowa, Andrzej Terechu i Piotr Kręcigłowa. I trzecie równorzędne miejsca Michał Bryszun, Zdzisław Daszek i Paweł Bel. Chciałem też podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do lepszego wyglądu brzegów naszych wód. Wszystkim uczestnikom wykonywania przerębli w okresie pokrywy lodowej i warstwy zalegającego śniegu, co spowodowało, że uniknęliśmy strat w rybostanie.
Za przygotowanie glinianek do zawodów o Puchar Burmistrza i międzynarodowych zawodów spławikowych. Członkom zarządu, którzy włożyli swój wkład w pracach na rzecz organizacji wszystkich imprez z okazji 55-lecia koła. Wszystkim wędkarzom i miłośnikom wędkarstwa życzę w 2015 roku miłego wypoczynku nad naszymi wodami oraz złowienia medalowej ryby i z nieustającym hasłem nad brzegami wód. Nie śmiecę, ale przykładem świecę. Wodom cześć. Dziękuję.
W czasie zebrania, poza przyjęciem szeregu sprawozdań osób i struktur funkcyjnych koła, wręczono także nagrody i odznaczenia.
Na podstawie protokołu posiedzenia komisji w sprawie nadania Wędkarz Roku 2014 tytuł ten zdobył po raz drugi kolega Jan Węglowski, a o wręczenie statuetki poproszę burmistrza miasta i gminy Czarne, pana Piotra Zabrockiego.
Żeby po raz kolejny być tym najlepszym kołem.
I następnym punktem są dyplomy. Za przynależność przez okres 25 lat do koła Polskiego Związku Wędkarskiego w Czarnem zarząd koła wyróżnił dyplomem kolegów Kazimierza Koleńskiego, Marcina Osowskiego, Lecha Dyjasa, Romana Bizukewicza. Jeśli któryś z kolegów jest na sali obecny, bardzo proszę o wystąpienie.
Gratuluję. Dziękuję.
Za przynależność przez okres 35 lat do koła Polskiego Związku Wędkarskiego w Czarnem zarząd koła wyróżnił dyplomem kolegów Stanisława Pilawo, Stanisława Nicpoń, Zbigniewa Zakrzewskiego, Zbigniewa Rusina. Za przynależność przez 40 lat do koła Polskiego Związku Wędkarskiego w Czarnem zarząd koła wyróżnił dyplomem kolegów Zdzisława Wiśniewskiego, Bogusława Mazalona, Kazimierza Lemańczyka, Jana Jędrasa, Krzysztofa Kozioła. Nie powinienem odmieniać, przepraszam najmocniej. Czesława Jaworskiego, Witolda Sieńko.
30 lat? A ja już zaczynałem. Gratuluję. Wszystkiego dobrego.
Za przynależność przez 45 lat, poproszę o ciszę panowie,
Ile ja mam lat?
Do koła PZW w Czarnem zarząd koła wyróżnił dyplomem kolegów Jan Witkowski, Waldemar Radomski, Zdzisław Czerniawski, Andrzej Kumoch. Proszę o wystąpienie.
Gratuluję. Tylu lat. Co ja mam? Kogo?
Za przynależność przez okres 50 lat do koła Polskiego Związku Wędkarskiego w Czarnem zarząd koła wyróżnił dyplomem kolegę Apoloniusza Szyszkę.
Jeszcze więcej, jeszcze więcej.
Jeszcze również gratuluję. Wszystkiego dobrego. Pięknie. Dobrego.
Chcemy wręczyć jeszcze dyplomy osobom, którzy zostali uhonorowani z okazji 55. rocznicy powstania Polskiego Związku Wędkarskiego w Czarnem i nadane zostały przez Zarząd Okręgu w Słupsku. Z osób tych jest, to znaczy są to koledzy Witold Klamka, Przemysław Mazalon, Michał Gryszun, Grzegorz Kijowiec, Jan Pietrasik, Józef Lewandowski. Na sali, z tego co widzę, jest Przemysław Mazalon. Poproszę o wystąpienie.
Niech tak dalej będzie.
Dziękuję.
Dziękuję.
W czasie zebrania głos zabrali także zaproszeni goście.
Doceniam to, co Państwo robicie i doceniam wszelkie działania na rzecz ochrony wód, na rzecz działalności ekologicznej, działalności sportowej. Są to niebywałe sukcesy. Angażujecie Państwo młodsze pokolenie do Państwa działań. Ale wiadomą rzeczą jest, że problemów związanych z utrzymaniem naszych wód, rzek, jezior jest coraz więcej. I myślę sobie, że będę prosił o taką bieżące przekazywanie tych problemów, aby one za pośrednictwem zarządu trafiały właśnie na moje ręce, żebyśmy mogli wspólnie rozwiązywać problemy i wspólnie dbać o to, co dzieje się wokół nas. Ja nie będę już czytał odpowiedzi z Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Poznaniu, bo między innymi zostało skierowane pismo w związku ze stanem technicznym, złym stanem technicznym urządzeń budowlanych znajdujących, oczywiście tutaj chodzi o śluzy, znajdujących się na rzece Czernicy i między innymi skierowane pismo o tak zwany okresowy przegląd techniczny. Chciałoby się powiedzieć, że wszystko rozbija się o pieniądze i między innymi z tegoż Z tejże odpowiedzi jednoznacznie także wynika, że brak pieniędzy powoduje, że żadnych działań no po prostu nie ma tutaj na naszej rzece, na naszej Czernicy. To Państwo dbacie i alarmujecie, jeżeli coś złego się dzieje. Oczywiście wiecie doskonale, że za oczyszczalnią ścieków no, to życie w rzece jest, go nie ma i tak naprawdę dopiero kiedy zostanie uruchomiona oczyszczalnia ścieków, czyli ta modernizacja, to myślę sobie, że pierwotny stan od razu nie powróci. To wspólnie musimy wspólnymi siłami odbudowywać i dbać o te wszystkie nasze akweny, którym Państwo zarządzacie.
Z wielką przyjemnością dzisiaj uczestniczę w waszym zebraniu. Specjalnie chciałem przyjechać tutaj, by spotkać się z waszym burmistrzem i porozmawiać o tym, co dla naszego środowiska jest bardzo istotne. Ale zanim będę mówił, co dzisiaj, jaka dzisiaj mi myśl przygoniła, chciałbym odnieść się do działalności waszego koła. Wasze koło jest bardzo aktywne i mocno zauważalne w działalności naszego okręgu. 65-lecie, które zostało przygotowane w Kole Czarnym, było bardzo dobrze pomyślane. Ja jadąc tutaj sobie myślałem, no co można zrobić na 65-lecie? Przeczytać 3 referaty, a później usiąść, coś przekąsić, no jak chłopy będą myśleli, to się zrzucą i już mają wieczór zagospodarowany. A to okazało się, że nieprawda. Były dzieci, jeździliśmy, byliśmy w DPS-ie, były zawody wędkarskie, a więc ten program był bardzo, bardzo urozmaicony. I takiej działalności Wam życzę w dalszym ciągu, ale za taką działalność dziękuję i gratuluję pomysłu. Podoba mi się bardzo praca Wasza z dziećmi. To, co robi tutaj kolega w swoim sprawozdaniu. A Jurek w międzyczasie mówił o wiązaniu haczyków na trawkę, na różne takie pomysły, które są wprowadzane, żeby uatrakcyjnić zajęcia. To jest bardzo dobre, bo ja już nie mówię o tym, że kto po nas będzie na wodach, bo zawsze ktoś tam będzie. Natomiast to jest ucieczka dla młodzieży od komputerów, od telewizora, ucieczka od narkotyków, od używek i od innych takich niebezpiecznych zajęć, które niejednemu życie przekreśliło, a spędzanie czasu wolnego na łonie przyrody, nad wodą, z wędką. To jest wypoczynek, relaks. To daje równowagę psychiczną i to daje szczęśliwego obywatela. Później ktoś nie pisze na forach internetowych, że wszyscy są głupi, nie zaczepia nikogo na ulicy i w parku nie łamie ławek, jak jest wędkarzem. A więc tych młodych osób, które siedzą z wędką nad wodą, powinno być coraz więcej.
I to, co mnie dzisiaj sprowadza tutaj do Czarnego, ja w międzyczasie mówiłem panu burmistrzowi, jak zauważyliście, trochę szeptaliśmy na ucho. My dzierżawimy tutaj trzy jeziora jako okręg. To są jeziora tam w granicach średnio 5 hektarów jedno. Za te jeziora do Urzędu Miasta płaciliśmy około 3000 zł rocznie. I przed wyborami zadzwonił do mnie poprzedni pan burmistrz, mówiąc, że będą chcieli podnieść stawkę nam o 100%. I przyszedł do nas dokument, żebym ja podpisał umowę o 100%. Ja wtedy zadzwoniłem do pana burmistrza. I mówię, panie burmistrzu, no chybaście pochorowali. I teraz dlaczego? Najpierw uzasadnię, później będę kontynuował. Jeżeli okręg PZW, bo to Słupsk, może to też ma swoje znaczenie jakieś. Jeżeli ja bym chciał ze Słupska wydzierżawić hektar ziemi w Czarnem i nie wiadomo kto jeszcze, i mieszkaniec Czarnego chce wydzierżawić ktoś jeszcze, to wtedy możemy otworzyć konkurs. Kto da więcej, proszę bardzo. Jak ja będę miał pomysł, dam dużą stawkę, będę miał pomysł, jak na tym zarobić, no to na tym zarobię. Jak nie będę miał pomysłu, to na tym stracę. To rozumiem wszystko. Natomiast my nie prowadzimy, to znaczy ja wtedy, wydzierżawiając tę ziemię, prowadzę działalność gospodarczą. Jak nie zarobię nad tym, żeby tę ziemię utrzymać, opłacać i jeszcze na tym zarobić, jak tego nie będę miał, nie będę miał tych pieniędzy, to po prostu splajtuję. Natomiast my, wydzierżawiając jeziora od Urzędu Miasta i Gminy, my na tym nie zarabiamy. My nie wprowadzamy, tak jak rybacy, sieci do jeziora, nie wyjmujemy ryb, nie jedziemy z nimi na rynek, do przetwórni czy w inne miejsce, gdzie będziemy mogli te ryby spieniężyć. My wydzierżawiamy to po to, bo ktoś od strony formalnej to musi zrobić, żeby koledzy mogli w tych jeziorach wędkować. Czyli żeby mieszkańcy miasta i gminy mogli z tego korzystać, z tych wód mogli korzystać. Czy jest potrzebne PZW w takiej sytuacji? To jest zadane pytanie. Nie jest potrzebne. Bo samo miasto mogłoby dogadać się z grupą wędkarzy, my wdajemy wam wodę w tę opiekę, tę wodę w opiekę, zajmujcie się tym. Tylko że woda wymaga fachowców, potrzebny jest ichtiolog, ktoś, kto się zna na tym, co to jest ekosystem wodny, jakie ryby, jakie gatunki, jaki rodzaj wody, ile tej ryby trzeba wprowadzić do jeziora, żeby ono dobrze funkcjonowało. Na Radzie Miasta rozważyć jeszcze raz problem, czy to ma być tak, jak od kogo, czy stawka ma być komercyjna, Komercyjna, rozumiem, przez to płaci i chcesz czy nie chcesz, tyle i tyle, dawaj, jak nie chcesz, to nie wchodzisz w to i tyle, bo jak na tym nie zrobisz. Czy ma być jak od swoich mieszkańców? Bo my po pierwsze zarybiamy tą wodę, po drugie pilnujemy tej wody, po trzecie sprzątamy tą wodę. Jeżeli dzieci pomagają, to dla dzieci robimy inne konkursy, tak? To jest woda, z której korzystają wędkarze. Określona grupa, ale mieszkańców. Możemy propagować te wody, chwalić się, mówić, że to są takie duże ryby, że przyjeżdżajcie do nas, ściągać turystów, jeżeli będziemy dobrze gospodarzyli, będą przyjeżdżali, tak? Możemy organizować dla mieszkańców miasta i gminy nad wodą różnego rodzaju spotkania, dla zakładów jakieś rekreacyjne spotkania nad wodą, łącznie z wędkami i tak dalej. Mamy i jesteśmy w stanie dużo rzeczy zrobić. Zresztą koledzy to robią, bo to w sprawozdaniach przedstawiali swojej pracy. Gdyby nam się udało tak dogadać, to mam nadzieję, że koledzy by byli szczęśliwi, bo ten dostęp by mniej kosztował do wód, a po drugie czuliby się bardziej gospodarzami tej wody. Koledzy, nie będę przedłużał. Wesołych świąt wam życzę. Wszystkiego dobrego. W nowym roku najlepszego, żeby duże ryby nas się nie bały, żeby wody było dużo, wody były czyste, a w wodach pływały zdrowe i piękne ryby.
Chciałbym bardzo podziękować za zaproszenie mnie do takiego zacnego grona, że mogłem tu z Wami dzisiaj uczestniczyć w tym Waszym zebraniu, coś się nowego dowiedzieć, co dzieje się w naszej gminie, w naszym powiecie, bo nawet niektóre rzeczy, jak wiecie, jestem radnym od miesiąca, nawet nie wiem, że są jakieś tam glinianki, coś takiego i są do sprzedania przeznaczone. Panie prezesie, chciałbym powiedzieć też, że służę pomocą w razie jakichś potrzeb. Jak są, to nie ma żadnego problemu. Tutaj współpraca z panem prezesem jest bardzo dobra i z zarządem, a że jesteśmy w tym okresie przedświątecznym, chciałbym wam wszystkim życzyć wszystkiego dobrego, radosnych świąt, spokojnych, w gronie rodzinnym, bo to takie święta są, Boże Narodzenie to święta rodzinne. No i szczęśliwego nowego roku, aby też wam się wszystko spełniło, co sobie zaplanujecie, co macie, jakie macie marzenia, żeby się też spełniły. Życzę wszystkiego dobrego, zdrowia, radości, wszystkiego.
W związku z tym, że zebranie odbyło się jeszcze przed Bożym Narodzeniem, zakończyła je wspólna wieczerza świąteczna członków koła.